Witam gorąco wszystkich, ja jestem Dariis i zapraszam Was na kolejny daily vlog ze Szpakowa. No i co? Dzisiaj jest ten dzień? No jest, powiem Wam jest. Wczoraj udało się ogarnąć te dwa pola, które tutaj rozpocząłem pracę na nich. Także są przygotowane do zasiewu i teraz tak chodzi mi po głowie, żeby, nie wiem, obsiać je na razie trawą, zanim zacznę coś jeszcze robić, bo mam w planach inne jeszcze pomysły na inwestycje, więc na obecną chwilę to pole by stało do przyszłego roku, bo myślałem, żeby... To są dwie wersje, żeby zrobić. Pierwsza wersja to jest zasiać pszenicę bądź jęczmień, no obydwóch, bo tam było rzepak, a druga to zasiać trawę i poczekać do przyszłego roku, aż w kwietniu będzie możliwość obsiania kukurydzy słonecznika, bo to chcę też tutaj zrobić, więc nad tym się zastanawiam. Widzę tutaj już pole jest gotowe do tego, do kupienia, żeby zebrać też plony, ale ja nie mam aż tyle pieniędzy. Widzę, tam też żółto się zrobiło, także jest to dzisiaj taki dzień. W sumie to będą, bo to jest pierwsza połowa sierpnia, więc będą dwa. Może się to ogarnie jakoś. Widzę, że łąka jest też do koszenia. Mam sprzęt do odebrania na sklepie, także <clears throat> tam za chwilę się udamy, bo chcę to też Wam pokazać. Także dzisiaj będą sianokosy <laughs> lub kiszonokosy. <laughs> Trawa pójdzie na kiszonkę, bo trzeba będzie spłacać długi. Znaczy spłacać, no zarabiać, bo są plany na kolejny zakup sprzętu, więc to trzeba ogarnąć jak najszybciej. Okej, tutaj jest wszystko w porządku. Dobra, jedziemy do sklepu. Jeszcze tylko do krowy zerknę, czy mają dość jedzenia. Mleko 1400, pokarm 13 000, tu jest ok. Gnojówki 2800. Tutaj mamy gnojówki 2600, mleko 3400, pokarm 12 000, to też jest tutaj dobrze. Jeszcze tą opcję muszę zobaczyć, bo nie wiem, to chyba te pierwsze były, to za niedługo będą młode. No, na dniach, na dniach. Cieszę się. Dobra. A jak mówiłem, odpalam furę i jedziemy zerknąć szybciutko do tego sklepu.
Także wezmę sobie od razu kosiarkę, bo będzie upgrade. No, i to gruby, powiem wam. Ej, nie i gruby, gruby będzie, zobaczycie. Bo jak tutaj mam większość dochodów właśnie z trawy, to trzeba sprzęt odpowiedni do tego posiadać. A dzisiaj będzie troszeczkę koszenia, bo wszystkie te łąki, które tutaj posiadam, <clears throat> będę kosił. Także będzie szaleństwo koszenia nowym sprzętem. Dzisiaj się odbędzie. A jak wszystko dobrze pójdzie, to może jutro zamówię kolejny sprzęt do zbierania plonów. Zobaczymy. Wszystko wyjdzie w praniu. Na razie cel sklep. Jedziemy tam. Później pokażę wam co i jak to, z czym się je, o co chodzi, a później będę się musiał zająć piekarnią, no i tam podoglądać wszystko. Także ja chyba tutaj sobie pracownika zatrudnię, żeby mi to już kosił te łąki później, a ja udam się na obchód swoich włości, aby posprawdzać, czy czegoś tam nie brakuje, żeby płynność była zachowana pracy. Ładna pogoda jest, ale widzę, że ma się zmienić na deszcz, więc może być nieciekawie później. Ale do koszenia trawy nie potrzebuję ładnej pogody. Ładnie ta kukurydza tutaj wyrosła. Się tak ciasno zrobiło. Ściana kukurydzy. Dobra. O, ja tu jeszcze header mam. Ale zaraz. Chłopcy pewnie w garażu trzymają sprzęcior. Dzień dobry, przyjdziemy się przywitać.
Witam i zapraszam.
No dobrze. Do garażu. <laughs> No. I co mamy? Patrzcie. Co za sprzęcior. Piękny pod kolor reszt maszyny. <laughs> Nie wiem, coś mi tak wzięło na ten kolor i sobie pomyślałem, jak jest tak, to niech będzie tak. <laughs> Wszystko pod kolor tego traktora. Powiedzmy. No. Kawał maszyny, powiem wam.
Ale tak jak mówię, jak mam się zająć właśnie zaopatrzeniem tych tutaj lokalnych właścicieli krów, to jest dobra rzecz, żeby to właśnie posprzedawać. Aż posprzedawać, co ja mówię, żeby właśnie użyć konkretnego sprzętu do koszenia trawy, no bo nie dajmy sobie wmówić, że traktor przyda się na coś innego, a tam na przykład ten będzie mógł się zająć tylko koszeniem. Dobra, a więc tak, sprzedaj. No, jakichś tam dużych pieniędzy za to nie dostanę, ale zawsze coś. 190. Dobra, zbierałem pieniądze, bo myślałem, że naprawię traktor, ale jeszcze go zostawię. Nie śpieszę się, ale zatankować można by go było. Ten header sobie tutaj jeszcze posiedzi, bo to będzie mój kolejny zakup. Także będzie prawdopodobnie to już jutro. Mam nadzieję, że wszystko wypali i uda się to zakupić. Dobra, to tankujemy. Już nie będę się martwił, że braknie paliwa gdzieś. Teraz tak, czy ja ten traktor na razie gdzieś będę wykorzystywał? Dobra, ja się zastanawiam, jaki plan sobie to ułożyć. Co robić najpierw. A więc tak, ja sobie traktor włączę pracownika, żeby mi skoczył z traktorem na gospodarstwo. Dobra, tam zaczniemy.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
No i tak powolutku dzień dobiega końca. A widzę, że nawet sobie pracownik daje radę, kurczę, z tymi łąkami. Nawet. Ja tam miałem obawy, że nie będzie dawał rady pomiędzy tymi łąkami, co są te przerwy, że tam może mieć jakieś tam zawahania pracy. Także poszło dobrze. Ja jestem zadowolony. Wyszło super, cieszę się z tego. Nie będę musiał łączyć tych łąk, bo jednak nie chce mi się dodatkowej roboty robić, żeby to wszystko łączyć. W każdym razie zdał egzamin, fajnie, fajnie to działa. Jedyne co, to będę musiał chyba dwa razy objechać dookoła łąki, bo tam widziałem takie łatki zostawił trawy. A tutaj zrobię to teraz, także na spokojnie. No i co? No i zostanie mi tylko zbelować tą trawę, żeby się już kisiła jak najszybciej. Pieniążki są potrzebne. No, powolutku idą do góry te pieniążki, nie jest zaś tak źle. Ciekawe, czy się to zmieszczę. Tak nas kiepsko. Na siłę. Coś nie uszkodził. Kiepsko. Trzeba będzie to objechać dookoła. Tak, także nie będę jeszcze będę musiał chyba szklarnię mi zostanie do ogarnięcia. Najważniejsze było to dodanie tej wody, bo jednak brak wody wstrzymał produkcję, więc to jest uzupełnione, jest to załatwione.
Także spoko. To jest ten... Opuszcza się z opóźnieniem. Muszę się wrócić. Dobra, już tyle tam zostawię. No i myślę, że właśnie jeszcze muszę sprawdzić, czy jakieś kontrakty są. Kurczę, no fajnie by było, bo ostatnio była bieda z tymi kontraktami, jeśli chodzi o zbiory, a widzę, że nadal tego nie ma. No właśnie, tak to z ludźmi jest. Nie chcą współpracować jak trzeba. No nic, trudno. Trzeba będzie samemu wszystko to ogarnąć. Dobra, ja myślę, że z mojej strony to wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszy dzień i ten odcinek. No a my widzimy się, słyszymy w następnym odcinku. I no i co, zapraszam, bo może być ciekawie. Pieniążki rosną do góry, także może uda się skołować sprzęt nowy. <laughs> Zobaczymy. Pozdrawiam gorąco, dzięki za uwagę. Na razie. Cześć.